Cześć. Czasami jest tak, że już od pierwszego wejrzenia czy spojrzenia na sprzęt e, audio mamy wrażenie i niemal jesteśmy pewni, że patrzymy na coś zupełnie wyjątkowego i nietuzinkowego. E, nie musi paść żadna nuta, nie musimy słyszeć jeszcze żadnego dźwięku, ale jesteśmy przekonani, że wiecie, oczami, że wow, to jest to. E, I tak jest w przypadku Rosso Fiorentino Elba dwa, czyli bohatera dzisiejszego odcinka. To kolumny, które łączą ze sobą włoski kunszt, perfekcyjne wyczucie proporcji i tą bezkompromisową jakość wykonania. Tu nie ma miejsca na przypadek, no przynajmniej ja tak uważam. Wszystko od krzywizny obudowy, przez wykończenie bocznych paneli, aż po skórzany front zostało przemyślane, dopracowane i zrobione z pasją. Słuchajcie, dla mnie one wyglądają jak mebel z duszą i jestem przekonany, że wielu z Was też tak na nie spojrzy. I one z powodzeniem pasowałyby do jakiejś, wiecie, galerii sztuki, jak i no oczywiście do pokoju audiofila. Ale to dopiero początek tak naprawdę, bo to jest doskonały przykład tego, jak forma potrafi spotkać się z treścią. Brzmienie tych kolumn to przede wszystkim neutralność i precyzja. To nie są kolumny, które cokolwiek koloryzują. One nie próbują na siłę czarować czy upiększać e, nagrań. To kolumny, e, nazwijmy to szczere, transparentne, bezpośrednie. One gwarantują Ci, że usłyszysz to, co zostało nagrane. Nic więcej, nic mniej. I tym właśnie, i, i, i w tym uważam, że tkwi ich y, ogromna siła, bo wokale są tutaj naturalne, umieszczone dokładnie tam, gdzie powinny być. Nic nie pcha się przed szereg, a wszystko jest wyraźnie obecne. I, i można się wsłuchiwać w teksturę głosu, w oddech, w sposób artykulacji i to jest właśnie ta mikroskala emocji, którą te kolumny przekazują w mojej ocenie świetnie. Środek pasma jest niesamowicie klarowny, czytelny, bezpośredni. Nie ma tu żadnych podbić, nie ma jakichś dziwnych wycofań. Po prostu dźwięk płynie, jakby nie napotykał żadnych przeszkód. I to sprawia, że muzyka, którą słuchasz, to tak naprawdę, czy to jazz, czy klasyka, czy akustyczny pop, to wszystko nabiera takiej swobody, takiej lekkości. Wiecie, że ja zawsze mam dużo do powiedzenia albo często czepiam się do basu w kolumnach i nie inaczej jest tym razem. Bas w Elba dwa nie jest nastawiony na efektowność. On nie rozsadza pokoju, nie próbuje udowodnić, że potrafi więcej niż pozwala fizyka. No i bardzo dobrze, tak szczerze mówiąc, bo zamiast tego mamy brzmienie zwarte, precyzyjne, czyste i takie zniuansowane. Nie, on potrafi zejść nisko, ale nie robi tego na siłę. On raczej buduje taką solidną podstawę, która wspiera całość przekazu, bez nadmiaru, bez przesady.
E, wrażenie jest takie, że bas nie rzuca się w uszy, ale kiedy się wsłuchasz, to odkrywasz jego warstwowość, tekstury. E, uderzenia są szybkie, kontrolowane, z wyraźną artykulacją, a jednocześnie nie brakuje w ogóle masy. W mojej ocenie nazwałbym to tak, że jest to taki świadomy, muzyczny bas po prostu, który nie dominuje, ale prowadzi i podtrzymuje strukturę utworu. Przejdźmy teraz do sceny. Scena rysowana przez Elba dwa, czy przez Elby, jest, jest szeroka, jest równa, jest stabilna i źródła są tutaj wyraźnie osadzone. Nic nie pływa, nic się ze sobą nie zlewa, a co ważne, wszystko jest osiągnięte bez przesadnej teatralności. To nie jest scena na pokaz. Ta scena po prostu działa i jest spójna z tym, co słyszymy. To, co jest w mojej ocenie najważniejsze, to to, że te głośniki nie męczą. Na pewno spotkaliście się z takimi kolumnami, które potrafią po dwóch czy trzech utworach już zmęczyć, a tutaj nie, tu jest spokój, tu jest wyrafinowanie, tutaj wszystko ma swoje miejsce, tak jak już wcześniej mówiłem, i można ich słuchać godzinami i godzinami i kompletnie nie męczą. One dają przestrzeń dla muzyki, a nie dla siebie. To rzadkość i naprawdę w mojej ocenie ogromna wartość. Rosso Fiorentino Elba dwa to nie są kolumny, które y, są czy odgrywają główną rolę w y, zestawie audio. One są doskonałym nośnikiem muzyki. Ja wiem, że kolumny powinny takie być, w sensie z założenia, tak, kolumny są przekaźnikiem, nośnikiem tej muzyki, ale są takie kolumny, które y, potrafią nam narzucać coś od siebie, a te nie. Te są spokojne, harmonijne, transparentne. Więc jeśli szukacie kolumn, które, nie wiem, zaatakują Was basem albo swoją dynamiką, no to to nie jest dla Was. Ale jeżeli szukacie właśnie takiej harmonii, transparentności, wysokiej klasy yy, grania, no to, to zdecydowanie one opowiedzą Wam nie jedną piękną historię o utworach, które już znacie, a usłyszycie je w pewien sposób na nowo. I dlatego też właśnie za tę jakość brzmienia, za tę transparentność, za tę kulturę grania nie zdecydowaliśmy się im przyznać nasz certyfikat czy odznakę rekomendowane przez Instal Audio. No przy okazji, jak już przy tym jesteśmy, no to pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach, łapkach w górę, dzwoneczkach i innych tych cudach. Zostawcie też komentarz, czy mieliście z nimi styczność, czy może jakieś inne kolumny też wywołują u Was takie wrażenie, że znakomicie sprawdziłyby się jako mebel, bo są tak świetnie wykonane. No i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku.